Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj moją gościnią jest Joanna Radosławska, obecnie moja bardzo serdeczna koleżanka, a jeszcze parę lat temu osoba, którą po prostu poznałam w biznesie. Joanna z wykształcenia jest inżynierką, humanistką, pedagogiem. Jest również H R Biznes Partnerem i liderką projektów. O tych projektach chciałabym tutaj na chwilę opowiedzieć, ponieważ jest super, super doświadczonym project managerem. Myślę, że to wybrzmi w naszym spotkaniu jeszcze i rozmowie. Co ważne, Asia na swojej drodze w pewnym momencie odkryła mentoring. Jest mentorką w największym obecnie na rynku programie mentoringowym prowadzonym przez Fundację Liderek Biznesu i jako jedna z pięciu osób w Polsce i trzydziestu trzech na świecie uzyskała podwójną akredytację zarówno mentora E M C C E I A, <laughs> jak i właśnie menadżera programów mentoringowych I P M A w moim kursie. I tutaj też właśnie nasze drogi się ponownie przecięły, jak to mówi młodzież. Asia dołączyła do mojego kursu i tam jeszcze lepiej się poznałyśmy. Joanna jest też autorką wielu artykułów naukowych, prelegentką na konferencjach naukowych i biznesowych. Również otrzymuje bardzo dużo różnych nagród związanych z tym, w jaki sposób prowadzi H R-owo zarządzanie kadrami, zarządzanie ludźmi w organizacji, w której pracuje. Jest również mamą dwóch synów, wędruje po górach i jest niezwykle ciekawą osobą, a co najważniejsze, myślę, że to będzie bardzo, bardzo dobrze słychać, osobą, która bardzo chętnie dzieli się swoją wiedzą, za co niezwykle sobie Asię cenię, bo spotykając ją i będąc z nią na kursie, zauważyłam, jak wiele od siebie dawała, co było niezwykle pomocne, cenne w trakcie całego kursu, ale też po prostu Asia taka jest na co dzień, co myślę, że będzie za chwilę bardzo dobrze słychać. Zapraszam bardzo serdecznie do odsłuchania całej rozmowy z Joanną i zobaczenia, jak wieloma rzeczami Asia się dzieli na co dzień.
Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą. Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy Syrówka kropka com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż dwadzieścia minut, wywiady zaś czterdzieści minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu.
Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Już jestem z moją gościnią, Asią Radosławską. My z Asią znamy się naprawdę już długo, w sensie ja się bardzo cieszę, jestem dumna z tego. Asiu, dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie.
Witaj, Kasiu, odwzajemniam tą radość i odwzajemniam tą serdeczność. Tak, rzeczywiście znamy się, nasze pierwsze kroki, czy też moje pierwsze kroki obok ciebie to były w takim programie ważnym dla mnie, o którym też z dużą radością się dzisiaj ze słuchaczami podzielę. Dzień dobry, bardzo mi miło.
Mi również bardzo naprawdę się cieszę. Asiu, to właśnie, to zacznijmy najpierw od tego, czemu k-, się zainteresowałaś, y, tym programami mentoringowymi, co tam się zadziało takiego w tym mentoringu, że on cię zafascynował i skierowałaś tam swoje kroki.
Zabrzmi poważnie, bo to jest rzecz poważna, bo mentoring i zabranie się w ogóle za mentoring i za rozwój drugiego człowieka jest rzeczą poważną i zabrzmi to rzeczywiście poważnie. Dlaczego się zainteresowałam? To była samoświadomość refleksyjna. Pracuję nad sobą w oparciu o talenty Gallupa. Mam sporą gotowość do tego, aby rozumieć siebie i zadbać właśnie o ten swój samorozwój. Dla mnie sięgnięcie po kurs to był taki naturalny etap, kolejny etap rozwijania moich kompetencji. Kiedy przystąpiłam do programu, kierowała mną gotowość i taka wewnętrzna potrzeba rozwoju własnego warsztatu jako mentora. To był ten moment, kiedy kilka miesięcy wcześniej otrzymałam od, od E M C C pierwszą indywidualną akredytację coacha i mentora.
Tak, właśnie.
Tak, to duża, duża radość i ogromna satysfakcja.
<laughs> No, ogromna, no.
I równocześnie miałam również ze sobą takie doświadczenia w roli project managera. To były zarówno projekty globalne, takie wiesz, z rozmachem, ale to były też takie projekty malutkie, zarówno malutkie budżetowo, jak i osobowo.
Ale pozwolisz, Asiu, na chwilę, na sekundkę ci przerwę, bo ja chcę bardzo to podkreślić, że ty gigantyczne masz doświadczenia w tym project managemencie, bo tutaj tak skromnie powiedziałaś, ale <laughs> chcę tylko podkreślić, że to naprawdę pamiętam, że, że cały czas po prostu na kursie tyle wnosiłaś z tego project managementu, że wszyscy tam po prostu, wiesz, włosy im latały.
<laughs>
Dobrze, ale kontynuuj.
<laughs> Dzięki. Dzięki. Fajnie to tak naprawdę usłyszeć odbicie, wiesz, odbicie, odbicie od drugiej strony.
<laughs>
Wiesz co, i kurs tak naprawdę dawał mi takie piękne połączenie obydwu tych obszarów, i projektu właśnie, i mentoringu, tworząc synergię. I słuchaj, i dla mnie naturalne było to, że po ukończeniu certyfikacji będę się ubiegała o uzyskanie akredytacji, czyli idę piętro wyżej.
Tak jest.
Słuchaj, i ta dla mnie akredytacja, ona potwierdza i mój warsztat, ale też i moją wiarygodność. No i poza tym umówmy się, osoby z talentem maksymalista, a ja mam maksymalistę w swoich top pięć, po prostu tak mają.
Tak, tak, witaj w klubie, tak. No tak, tak, ale to myślę, że dlatego złapałyśmy taki flow.
Tak.
<laughs>
Wiesz co, świadomy wybór obejmował również to, kto w procesie mojego doskonalenia, czy też jest albo będzie moim nauczycielem. Ja o tym lubię decydować i dla mnie to jest bardzo istotne. I ty, Kasiu, jak i Agnieszka Kaseja, którą z tego miejsca bardzo serdecznie pozdrawiam, kłaniam się nisko, jako osoby, które czuwały nad moim rozwojem i rozwojem tej mo-, no, mojej nowej kompetencji, tak, to było dla mnie top of the top, tak. Wgląd w siebie zapewniła mi superwizja, więc to był po prostu kompleks, tak. Trzecią rzeczą to było środowisko, w którym się uczyłam i które tworzyły inne słuchaczki. Duża empatia i życzliwość z ich strony. Wiesz co, ważne jest to, od kogo odbijasz swoje myśli, przy kim próbujesz, przy kim podejmujesz wysiłki i jak, jaki feedback dostajesz w takim poczuciu życzliwości i takiej, takiej twórczości, ale i konkretów.
Tak, ale w ogóle niezwykle, niezwykle wspierająca była grupa, e, bardzo, a jednocześnie taka mm, cały czas, e, jakby idąca do przodu z rozwojem. E, nie, nie, że sobie tutaj tak siedzieliśmy i każdy mówił, jak jest wspaniale, tylko trochę było tego staropolskiego challenge'u.
Było, było.
<laughs> Było, było, było.
Było, było i challenge'owałyśmy się też, wiesz, nawzajem, podpowiadałyśmy sobie, ale mega słuchałyśmy się.
Mhm. Tak, tak. Fajnie, tak, tak, pamiętam. Asiu, to teraz powiedz, dobry czas, piękny czas i pozdrawiamy przy okazji dziewczyny, prawda?
Pozdrawiamy.
E, tak. Czy wdrożyłaś już jakiś program w związku z tym? Bo oczywiście ja sparafrazuję ciebie, ale przeszłaś bardzo trudny, intensywny kurs, podobnie jak koleżanki, ukończyłaś go z sukcesem, otrzymałaś akredytację, więc w ogóle super. I powiedz, co dalej?
Mając za sobą doświadczenia w prowadzeniu projektów rozwojowych, nałożyłam nową, nowo zdobytą wiedzę właśnie na projekt rozwojowy, dlatego że ta wiedza, którą zdobyłam, te umiejętności, którą zdobyłam, byłam świadoma tego, że ona mi posłuży i ja sobie będę swobodnie mogła po nią sięgać w różnych projektach, i projektach rozwojowych, i projektach talentowych, i projektach mentoringowych również, tak? I ja sięgnęłam do, mhm, ja tutaj sięgnęłam po tą wiedzę, nie czekałam tak naprawdę, sięgnęłam po rolę lidera kolejnego projektu rozwojowego, nie mentoringowego jeszcze.
Bardzo ciekawy.
I to był taki projekt o wdzięcznej nazwie Dojo. Dojo to jest takie miejsce, które kojarzy się z kulturą japońską i to jest takie miejsce kontemplacji i nauki. I właśnie w odniesieniu do organizacji, w której pracuję, Dojo to jest taki produkcyjny obszar szkoleniowy, w którym zespół przygotowanych na jego potrzeby trenerów działa i szkoli w oparciu również o jedną z najlepszych metod, jakie, jakie moim zdaniem są w uczeniu ludzi dorosłych pracy, to jest metoda T W I.
Mhm.
Projekt jest, czy też on był dedykowany nowym pracownikom, pracownikom działu produkcji i to jest projekt, ale z ogromną ludzką, rozwojową duszą dla uczestników, jak i w ogóle dla członków samego zespołu projektowego. Podjęłam się poprowadzenia tego projektu z takim nowym spojrzeniem w nowej odsłonie i ta nowa wiedza nie dotyczyła samego procesu zarządzania projektem, bo tak jakby, no nie powiem nieskromnie, ona, no ja już tą wiedzę miałam, tak?
Aha. Już jakby tutaj nic więcej tak, nie, <laughs> byś się nie nauczyła, tak.
Tutaj było tylko potwierdzenie, takie upewnienie, taka, taka pewność, natomiast były takie elementy, które, dla których istotności nie byłam wcześniej świadoma i nie zwracałam na nie aż takiej uwagi.
Mhm.
Tych elementów to, to były takie trzy elementy. Po pierwsze, pięknie posłużył mi model cztery P, gdzie połapałam, tak kolokwialnie mówiąc, jednocześnie aspekty proceduralne, psychologiczne, polityczne i ten power jako, jako strefę wpływu. Po drugie, mocne zorientowanie na takie pytanie, czy organizacja wykorzystuje lub wykorzysta rezultaty wypracowane w takim projekcie i kompetencje rozwinięte, uwaga, u członków projektu rozwojowego, u członków zespołu projektowego.
Zespołu projektowego.
Tak, tak.
Mhm.
I przekonałam się, wiesz, jak bardzo ważne jest to, żeby zadbać o ich motywację i wykorzystać potencjał, który właśnie został odkryty, tak? Bo w momencie, kiedy zarówno ja, jak, jako opiekun tego zespołu, jak i sami członkowie odkrywają, wow, to ja potrafię to i mnie się to udaje, to warto tak naprawdę tą energię i te, to, to odkrycie, właśnie ten wow ponieść dalej i to zaopiekować. I to uświadomił mi właśnie program.
Ten projekt. Mhm.
Dokładnie. I trzecie, coś, co dla mnie było bardzo mocne, zresztą pracowałam również na ten temat i razem z Tobą, i razem z Agnieszką poniosłam również ten temat na superwizję, to jest podkreślenie znaczenia etyki i zaopiekowania emocjonalnego uczestników projektu. Wiesz, i to są takie aspekty, które, tak jak mówię, mają bardzo mocną ludzką duszę i być może w pierwszych momentach zarządzania projektem, czy też kierowaniem projektem właśnie rozwojowym, mentoringowym, nie są one dla nas naturalnym wyborem.
Tak, y, ja tak zrobię takie w-, w-, wejście z tą etyką. Ona jest coraz istotniejsza. Oczywiście myślę, że to jest kwestia może rozwoju u, u mnie, może wieku, natomiast bardzo na nią zwracam uwagę. A przyznam Ci się, że teraz, y, przygotowując się do kolejnej edycji raportu Future, czyli właśnie o tych kompetencjach, zawodach przyszłości, które wydaję co roku, zauważyłam i też o tym będę troszeczkę, to będzie spoiler, <laughs> będę właśnie dużo mówiła o etyce, czyli o tym, co teraz wspomniałaś, w biznesie, w wykorzystaniu sztucznej inteligencji, w ogóle, w ogóle w prowadzeniu, y, biznesu i w pracy, i w życiu. Tak więc, y, ta etyka jednak okazuje, wydawało mi się, że to ona jakoś do mnie przyszła, te dwa lata temu, a tu się okazuje, czy nawet już, matko, już więcej, trzy. Natomiast tu się okazuje, że ona też bardzo tak, wiesz, wy-, wybija się w tych wszystkich badaniach, które, które teraz obserwuję. Asiu, no bardzo, bardzo się cieszę w takim razie to, o co bym chciała Ciebie poprosić, żebyś jeszcze się podzieliła, aczkolwiek dużo już dałaś tutaj, już widzę, widzę, że już nasi słuchacze będą, słuchaczki również będą bardzo zadowoleni. Natomiast jakbyś mogła powiedzieć, co dalej, co, co, bo skupiłyśmy się na tym, co było, a teraz w takim razie co w przyszłości, jaki masz, jaki masz pomysł na wykorzystanie tej wiedzy, właśnie tego doświadczenia już, czy, czy szykujesz jakieś programy, jakbyś mogła się tutaj podzielić?
I słuchaj, i znowu sięgam do moich talentów Gallupa, bo lubię pracować z tymi Gallupami i w związku z tym, że oprócz maksymalisty jest u mnie rozwijanie innych i odkrywczość, jak również aktywator, <laughs> słuchaj, no to nie czekać, czekać nie będę. W kontekście projektu, nad którym pracowałam, jestem na etapie nadzoru i tej refleksyjnej praktyki dla siebie, jak i dla członków zespołu projektowego oraz interesariuszy również.
Mhm.
To po pierwsze. Po drugie, przechodząc z poziomu mojej matczynej fabryki na poziom korporacji, ja pracuję w organizacji, która ma charakter międzynarodowy. Jest jedną z tych organizacji, ku mojej wielkiej uciesze i dumie oferuje dostęp do mentoringu, korzystając z zasobów wewnętrznych. To są różne lokalizacje, nie tylko europejskie. Natomiast stosowane rozwiązania, czy też zastosowane rozwiązania, jedno z bardzo wielu rozwojowych, nie ma jeszcze struktury programu, jeżeli mówimy o takiej, takiej definicji programu mentoringowego.
Tak, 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 takiej. Mhm, mhm.
Mhm. Natomiast z nieukrywanym zaciekawieniem, jak i pełną gotowością do działania przyglądam się posiadanym przeze mnie kompetencjom, w jaki sposób będę mogła posłużyć dalszemu rozwojowi mentoringu w mojej organizacji. Mam nadzieję, że będę miała okazję podzielić się dobrymi rozwiązaniami również i w tym zakresie i już w niedalekiej przyszłości.
Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. To po pierwsze trzymam kciuki, po drugie oczywiście będziemy, y, w kontakcie, bo za teraz mnie moje ideation uruchomiłaś, więc ja już nie wytrzymam, no ale dobrze wytrzymam.
<laughs>
Asiu, to na koniec, bo często jest tak, że, ym, osoby, które słuchają, y, odcinków związanych z mentoringiem, z programami mentoringowymi, są osobami, które jeszcze nie wdrożyły mentoringu w organizacji, bądź właśnie są na początku tej drogi. Jakbyś mogła tak podpowiedzieć, zastanowić, taka jedna rzecz, na którą warto byłoby zwrócić uwagę wtedy, kiedy zaczynasz albo kiedy myślisz, że, że chciałabyś zacząć.
Taka pierwsza rada, odważ się, a po drugie bądź sobą.
Fajnie.
I to jest wszystko.
Tak, tak. To ja do, to pozwól, że ja do tego dokleję ten element związany właśnie z to, to odważ się, czyli nie przejmuj się, jeżeli ten program nie będzie jeszcze doskonały, szczególnie ta pierwsza edycja. Nie przejmuj się, że będzie tam kilka par, a nie dwieście kilka.
Oczywiście.
<laughs> Prawda? To jest tak, że po prostu zrób to. Nasz aktywator, <laughs> Asia, nasz aktywator, zrób to. Mówi zrób to, rusz, po prostu zrób to.
Po prostu. Po prostu. Po prostu zrób to.
<laughs> No, fajnie. Asiu, bardzo Ci dziękuję, naprawdę serdecznie. Mogłabym, jak wiesz, z Tobą rozmawiać godzinami, natomiast format mojego podcastu jest krótki, więc dziękuję Ci też za to, że tak pięknie się zmieściłyśmy w czasie. Serdecznie Cię pozdrawiam, oczywiście trzymam kciuki i jesteśmy w nieustającym kontakcie i do bardzo miłego usłyszenia, a tymczasem dziękujemy naszym słuchaczom, słuchaczkom za bycie z nami tutaj przez tą chwilę, ten odcinek. Dziękujemy Wam bardzo.
Dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia.